<clears throat> Siema, z tej strony was Alan. A dzisiaj gramy co zawsze w Robloxa. Gra pod tytułem Murder Mystery 2. Tak, dzisiaj zagramy sobie w tą grę. Zostawcie lajka, suba, komentarze. A ja lecę ze filmem. Miłego oglądania. Okej. Jesteśmy w grze w Murder Mystery. Jak tu patrzę, mamy tu małego żółwia. Ciekawe. Nasza pierwsza runda to jest jako niewinny. Nasz cel jest bardzo prosty. Być chociaż dwa razy szeryfem i chociaż dwa razy murderem. Mam nadzieję, że coś nam się uda. Albo nie. Albo nie. Inaczej. Chociaż raz murderem i chociaż dwa razy jako szeryf. Jak nam to się uda, to będę szczęśliwy. Ale mamy... Ale tutaj nic się nie dzieje. Witam pana białego. Chyba moja skóra. Fajnie. Zbieram sobie coiny. Widzę, że event świąteczny już się skończył. Szkoda. Ale chociaż mam fajne bronie z tego eventu. Chociaż teraz możemy... Wow! Wow! Ulala! I'm dead! Było to chyba oczywiste. O. A chwila, a czy da się zbugować? Muszę to też przetestować. Nie, nie da się. Potwierdzone, nie da się. Jak to? O, szeryf jest. Uuu, on ma tą broń za eventu. Ciekawe. Ciekawe, że on ma tą broń za eventu. Musiał dużo zbierać chyba. Zostaje dwie osoby w ogóle. Pan Zów i pan Świąteczny, można tak go nazwać. I baba ze normalną skórą. Uuu, kamper! Ale zakampiona na niego. Nie, ładnie. O, Zów! Żółwik! Dasz radę. W ogóle jak kiedyś chciałem mieć żółwia, ale się nie udało. Ale jak dorosnę, to se kupię żółwia. Ehe. Ja w ogóle będę miał pieniądze. Się zobaczy.
Ona w ogóle chyba... Ona w ogóle nie ogarnia. Widać w ogóle. Co ona ma? O, kurde, ona ma tyle szeryf, takie bronie i ona ma efekty. Się nie dziwię. Ona ma tyle szeryf, a ja chyba mam więcej, tym mniej. O wiele więcej. Czystam. Peł. Dobra. Gdzie jest Zuf? Zuf jest tutaj. No i chyba go... Nie widziała go. Jaki debil. Boże. Jaki... Ona jest chyba debilem. Jak... Ja na miejscu, ja zawsze sprawdzam kampy. Jak nikogo nie można znaleźć, to ja zawsze sprawdzam najbardziej kampy. Kampy najbardziej sprawdzam. I no i to się skończył. Bo ja tak zawsze robię, bo zawsze tam ktoś musi kampić. Ale chyba Kazy na moim miejscu by tak zrobił. Prawda? Okej. Pierwsza runda już za nami. Ja na w pięciu się nie dziwię, bo ja to nagrywam prawie o północy. Nie wiem, co mnie stąpiło, żeby o północy nagrywać filmik, ale nie wiem, co mnie stąpiło. Nie pytajcie, błagam. Mamy, błagam, coś fajnego, jakiś hotel. Uuu, nice, szeryf. Dobra. Założę się, że TP... Zuf, get out. Gdzie on pójdzie? Nie? Idź stąd. Zufie jesteś sus. Może lubię Zufię, ale nie da się całą zbierać. Sobie zobaczymy tutaj. Zuwik. No właśnie, idź sobie stąd. Zufa nie, bo on by mnie zaatakował. Zufia jest czysty. Boże, jak się zlękłem. Błagam cię. Okej. Nie gadaj. Dostałem laga. Było widać. Ona nie jest, bo to jest mega żart, kiedy by dwa razy se morderem. Kto to może być tym? Szeryfem. Morderem, sorry. Tam ktoś zginął. Śmierć była. Chwila, bo było nas pięciu. Dwóch nie żyje. To chyba Zuf jest. Nie to. Nie, ja, ty, Zuf. To jest morder.
Teraz, żeby go walnąć. Oh, fucking hell. Don't murder. Gdzie on jest? Z której strony? Tam, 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 tam. Jedę tutaj. Ulala. Nie stój. Yeah, boy! Ale! I co? Ale ze mnie snajper. Ale ze mnie snajper. Znów został pokonany. Mamy. Teraz będę być tylko morderem i będę szczęśliwy, nie? Będę szczęśliwy, że będę morderem. Nie, o, o, o. Miejsce pracy. Dziwna nazwa na polski. Motel. Wiem, że to jest hotel, ale ja na to mówię motel. Czy to dziwne? Pewnie tak. Kurde, ja z ośmiu. Niebieskowłosy. A może podobne włosy. Co? No! Jaka to jest szansa, żeby być szeryfem, a potem morderem? Bo to jest chyba niebo. Dwie osoby Bixus. Ta, ta, ta. Wiem. Ciebie możemy zabić. Uuu, nice! Ciebie możemy zabić. Szeryfa. Szeryf już nie żyje. Ona mnie. Uuu, hi! Największy błąd typa. Uuu. Ulala. Uuu. Czekajcie, tak to tak zrobimy. Żeby nie było. Jak ona może kampować, to ja też mogę. Ale patrzcie, nie idzie. Patrzcie, nie idzie. Uuu, dostał.
Uprawię. Prawie. Prawie. Nie! Kurde! Prawie. Ale snajper to jest. Akurat to był mega snajper. Ale jak się ona tam dostała niby? Teraz sprawdziłem tam. Lub ona ma tą zakazaną emotkę. Ja mogę się spodziewać. Mogę się spodziewać, że ktoś może mieć tą emotkę. Zakazaną emotkę. A ja tam się nie dziwię. Każdy ją może mieć. Czemu to jest? Moja ulubiona mapka. A dlaczego? Bo można zrobić coś takiego. Robicie tak. Używacie tej emotki i się bugujecie. I widzicie, widzowie, możecie być zbugowani. Ta emotka nie jest droga. Kosztuje 60 lub 77 robuxów. To jest bardzo mało. Wow. To była mega szybka runda. Szkoda. Ale tak widzowie. To mega łatwa emotka, można ją robić wszędzie. A jak ktoś się wie, jak ona wygląda, poczekajcie. Tak ona wygląda, to jest numer 2, a tak wygląda. Jak pozycie. I tak się to właśnie robi. Jak ktoś ma Robuxy, to se kupcie, bo możecie sobie łatwo sobie się bugować, możecie łatwo wygrywać, expa sobie zbieracie. Wszystko możecie robić. Właśnie reklamuję emotkę z Robloxa. Co dziwne? Tak. Nie, ja się nie traduję. Sorry, typie, nie. <laughs> No! Nie! Jaka to jest szansa? Jaka to jest szansa za osoba... Siema. Wiecie, kogo ja chcę zabić tą snajperkę najpierw. Jak zabiję ją na początku, to będzie nice. Dupa. Co? Nic nie mówię.
Gdzie jest ta snajperka? Tam jest. Fuck, chodź. Deadeye. Snajpera się pozbyłem. No. Jak ja mogę, ja nienawidzę. Szeryf do bye bye poszedł. Hi. Hi. Jak chciałam cię pozbyć? Spadaj. Dobra, uza mojego. Ty, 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 ty. No, dziękujemy za grę. To była mega łatwa. No, że jak się zabije snajpera, to potem się łatwo to wygra. A nawet jak nie ma tego sprinta, to jest mega proste. Ale mam może dwa razy morderem, więc chociaż coś. Było łatwe. Mogę to o. A mój cel to było dwa razy szeryfem i dwa razy morderem. Znaczy jeden. No ale dwa mordery to nie może być. Może szybko to zrobimy. I może chociaż teraz filmik nie będzie trwał 20 minut lub pół godziny na przykład. Snajper wyszedł XD. To chyba typowa osoba. Osoba. No! No! Nie! Jaka to jest szansa? 1 na 1000! Lub na milion, nie wiem. Dwa razy. O Boże, ale to jest, tu jest tak. Brzydko. Już strzelają. No nikt nie będzie mnie podejrzewał. Ale teraz tu jest. W evencie świątecznym było tu o wiele. Okej, szeryf kogoś zabił. Najpierw to jest. Wow, ale teraz to jest. To jest mega pusto. Lub tekstury mi się nie załadowały. Siema. Typie. A awkuję, więc. Pogardzę się tym. Śmiercią. Siema. Umieraj. Chyba kasę. Co ona tu wejdzie? Nie, jak na złość muszę iść. Musiała tam pójść. Chodź. Chodź tu.
Zbugowałem się. Zbugowała mi się. Zbugowała mi się. O nie. Zbugowała mi się, zbugowała mi się, zbugowała. Zbugowała mi się, zbugowała mi się. Zbugowała mi się. Jak tej gry nienawidzę. Gdzie ty jesteś? Tu jest. Widziałem cię, widziałem cię. Tam ona jest. I hate you game before, nie? A wiecie co najgorsze? Jedyny minus w Murder Mystery. Jak się ma mega mocne lagi, słabe Wi-Fi, to się laguje, może cię zabija, ale gra ci daje drugie życie i staje się niewidzialne. No po prostu to jest zbugowane. Niech... I to nie jest wina gry, tylko z tego samego Wi-Fi lub tu bugów. Jest nas mało. Się nie dziwię po tylu tych. Ale wtedy ja będę drugi raz szeryfem i... No, dokładnie. W ustach mi to wyjęłaś. Dobra, dajcie mi tylko szeryfa i mogę to zakończyć. Cel był mega prosty, dwa razy morder i dwa razy szeryf. Już bym trzy razy mordera, więc... Okej. Ty próba. Okej. To nie był szeryf? Nie. Ona chyba nie jest. Ale nie chcę, nie chcę. On jest mordercą, okej. Okej. Dzięki za informację, że ona jest mordercą. Dziękuję za informację, typie. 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 Po co się pytasz? Ty jesteś szeryfem, typie, Boże. O Boże, mam debila w team. Nie, nie, to jest debil. To jest debil. To mikrofon wyłączę. Coś teraz stało.
Kurde, co się teraz stało? Chwila, mnie słychać? Halo? Bo ja nie wiem teraz. Coś mi wyskoczyło i teraz. No bo jak mnie nie będzie słyszeć, to wina tego. Bo musiałem go. Bo wygrał. Ale czy mnie teraz słyszeć? Chyba tak. A jak nie, to niestety ja jestem cooked. Dobra, sprawdzam, sprawdzę. Jak coś nie pójdzie, to po prostu dodam do tego, do opisu. I tyle. Oby mnie to było słyszeć, błagam. Jak mnie tak nie słyszeć, to będę zły. Będę bardzo zły. I znowu filmik będzie trwał więcej niż 20 minut. Come on. Jak na złość. Okej. Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Bo na pewno mnie słyszeć. To było, może to było. A, idź pan z tym grą. Dajcie mi bycie tylko szeryfem i mój cel zostanie osiągnięty. Więc zbuduję łódź, tego celu nie udało mi się zrobić, bo. To jest co? Boże, nie zesraj się. Typie. Nie dziwię się, że widzę mordera, typie. Ja. What? Nie gadaj, że ten typ go. Brawo! Chłopa pierwszy poziom, a dał radę. Brawo, masz dla mnie ocenę 5. Mam nadzieję, że mnie teraz słyszeć, a nie, że teraz gadam sam do siebie. Please. Bro, what is the salt make me? I don't know, bro. Bro. Typie, dlaczego ty do mnie strzelałeś? Nie wiem, bo ty jest nowy. On ma dopiero pierwszy poziom i on nie ogarnia. Po mnie widać, że ja bardzo ogarniam. Co wy? Kurde, chciałem zrobić wiedzę. No dlaczego? Nie mogę być szeryfem. Czemu tutaj nie ma? Okej. Ale tutaj teraz tu jest tak pusto teraz. Dosłownie w tej mapie jest mega pusto. What?
Szybko dosyć, jak na... Znowu był szeryfem? Wow, bro. Nie umie zgrać po prostu. Chłop mówi bro, a sam nie umie grać. Giz. Giz to gizowanie. Gaz. Nie, to jest... What the fuck? Rozumiesz, co on pewnie starał byle gdzie? On starał... On pewnie go walnął, bo tu z dupy on go strzelił i się okazuje, że jest mordercą, nie? Kill him. Come on. Widać, że moim sobie mnie nie lubi. Bo to nagrywam o północy, mnie się nie dziwię. Więc... A, nie chcę to sprawdzać. Nie? Nie jest. Kto nie żyje? Tobie błagam. Jak ty mnie walniesz, dlaczego? Please. Don't. Nawet te emotki, nawet te emotki, nawet te emotki. Emotka hejciu. Zgubiła mnie! Uuu, nice! Zgubiła mnie. Dobrze. Błagam, don't. Nie! Kurde! Mogę uciekać dalej. A nie się chować. Ale jak to jest team... Jak ten chłop napisał to samo co on? Bro. Ale żeby być debilem, napisał przez CH. Żeby być debilem. Bro. Team. Team. Bro. Po prostu to, co taka osoba robi. Team, bro, coś tam, sram to, dam to. Co? Co mi tam wyskoczyło Team Sokuna? Jak napisałem team.
Podejrzane. HD. Foto. Wow. Inne tego nie mogę skomentować. Dom, please, dom, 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 dom. Jak czas mnie nie słyszeć przez to, że odpaliłem ten wolny mikrofon niechcący, jak przez to mi teraz nie działa mikrofon, to się wkurzę. Będzie bez dźwięku po prostu, nie? Będę zły. No dlaczego mnie nie możecie dać na szeryfa? Czemu ten czas tak szybko leci? Typie, błagam cię. Come on! Wow. Laska. Nie, nie. Bacon, ty nubie. Jaki zes to jest? Boże, za drugim razem. Za drugim razem dopiero trafiłem po prostu Einstein 5000. Come on, bro. Okej. Let's go. A nie będzie szpital, bo jest. To zawsze mnie zastanawiam, dlaczego twórcy nazywają Bank 2, Szpital. Nie, to jest. Nie, Szpital 3. To nie ma Hotel 1. Nie wiem. Dom 1. Szpital 2, bo jedynka, tylko 3. I ja tego nie rozumiem, ale może kiedyś zrozumiem. Ja tej gry chyba przestaję robić, nie? Dlaczego nie mogę być szeryfem? Chociaż przez chwilę. Dobra, zmiana zasad, jak ja będę bohaterem, to też tu jestem, bo to jest jako szeryf. Don't. Don't. Zdążę. Zdążę. Nie. Kurde.
Nie ma mnie tutaj. Nie ma mnie, nie ma mnie. A, no, no. Nie ma. Uuu. Gdzie ona? Co to jest za zdjęcie? Mogę zobaczyć. Za bardzo. O. Zdążę. Bądź Alan skupiony. Jak teraz wygram, mój cel będzie osiągnięty. I'm debil? Jestem debilem po prostu i tyle powiem. Taka ta gra naprawdę mnie nie lubi. Dostajemy sobie laga. Błagam. Typie, błagam. Może to nie będzie jako szeryf, ale chociaż to będzie jako bohater. To też możemy zaliczyć, bo to też jako takie. Ta gra mnie nienawidzi, nie? A pff. Okej, dobrze. To wiele na scenze udany. Może nie jako szeryf, ale chociaż jego bohater. To by było już widzowie na tyle. Jeżeli wam się spodobał odcinek, dajcie lajka, suba, komentarze. Był z wami Alan i pa pa!